Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie, witam Was cieplutko. Zróbmy sobie, już mi tu wypadają karty, zadbanie o siebie, jakby w jaki sposób byłoby dobrze, żebyś teraz w najbliższym czasie o siebie zadbał, o siebie zadbała. I wypadły mi już takie karty: zaplanuj wakacje, tańcz. Leciutki przekaz miałam ochotę dla Was nagrać. Więc wzięłam te karty właśnie zadbaj o siebie. Dobra, tutaj mamy, żeby zrobić tablicę wizji, jak to się nazywa? Zapomniałam nazwy. Chodzi o to, żeby tak sobie poszukać w gazetach zdjęć tego, czego chcesz, które będą odzwierciedlały uczucie, kiedy poczujesz, że coś, o czym marzysz, się spełnia. Jak to, nie pamiętam, jak to się nazywało dokładnie, jaka jest, bo jest na to jakaś specjalna nazwa, może ktoś w komentarzu napisze, jak to się nazywało. Jest też karta, żeby zrobić rytuał, w którym piszecie sobie na jednej kartce, co chcecie, żeby odeszło, a na drugiej, co żeby przyszło. Także zadbasz o siebie, jeśli wyznaczysz sobie, jakby, jeżeli napiszesz sobie, chociażby napiszesz sobie swoje nowe marzenia. Jeżeli chcesz, żeby coś odeszło, to to napisz i to spal. Ale ważne właśnie, żeby wyznaczyć kierunek, w którym ma pójść dalej Twoje życie. W poprzednim przekazie też to było. To warto robić co jakiś czas. Ja tak uważam, żeby dać jakby sygnał, wysłać sygnał do wszechświata, żeby mógł Twoje życie po prostu w tamtą stronę popchnąć. I może to nie stanie się od razu z dnia na dzień, a może i się stanie, bo teraz wszystko jakby szybciej, mam wrażenie, działa, ale zacznie się dziać, zacznie się dziać. Fajne to jest poszukanie sobie tych zdjęć, chociaż ja jakoś nie lubię za bardzo tego robić, kiedyś to robiłam. Zaplanuj wakacje, to już mówiłam, więc zaplanuj albo weź sobie urlop i pobądź w domu, w swoim otoczeniu, albo po prostu no zrób sobie przerwę. Zgasło mi światło, ale chyba wszystko widać. Zapalę. Ta lampka mi się Rozładowuję, kiedy <laughs> znaczy ja zapominam ją zawsze naładować, a ona krótko trzyma, niestety, baterię. No właśnie, może rozładowały Ci się baterie. I to był znak, że żeby zacząć znowu świecić, potrzebujesz wakacji, potrzebujesz odpoczynku. Dobra. Archanioł Haniel, pozwól miłości popłynąć tam, gdzie nigdy dotychczas jej nie było. Do tych miejsc w sobie, do tych aspektów siebie. Niech miłość otuli wszystkie aspekty Ciebie, całą Twoją istotę. Pokochaj siebie. Wszystko, czego nie akceptujesz, wszystko w swoim ciele, czego nie akceptujesz, postaraj się pokochać. Wszystko, wszystkie swoje wady, wszystko to, czego się wstydzisz. Otwórz swoje serce na siebie i na to, co w sobie nie akceptujesz. Spokój, potrzebujesz spokoju. Zapanuj nad chaosem, przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Czyli jakby, żeby odzyskać spokój, trzeba przyjąć do siebie, do swojej wiadomości, że nie nad wszystkim możesz mieć kontrolę, że wszystkiego nie wiesz i nigdy nie będziesz wiedzieć. Nie wiesz, jak działa ten wszechświat. Ja też nie wiem, mogę jedynie domyślać się, mogę czerpać inspiracje od innych ludzi, tak jak oni to widzą z książek czy z filmów, ale tak naprawdę nikt tego nie wie, jak działa ten wszechświat. Ja wiem, że to działa tak, że jeżeli czegoś bardzo pragnę i robię kroki w kierunku tego, kiedy piszę sobie na karteczkach czy w moim zeszycie marzeń, którym mam napisane, że to, co tu zapisuję, to ustanawiam, to to się powoli, krok po kroku materializuje, urzeczywistnia. Wiem, że to działa, bo tak jest w moim życiu i może nie tak, jakbym chciała, nie wszystko dostaję, nie wszystko od razu, czasami trwa to latami, ale działa.
Ulga. Ulga. Wypłacz się porządnie. Smutek jest bramą do głębi Twojej duszy. Więc nie blokuj emocji. Jeżeli potrzebujesz płakać, to płacz i zrób to porządnie wręcz. Płacz oczyszcza Ciebie, uzdrawia Twoją duszę. Wiecie co, mam ochotę przeczytać, co tutaj było w książeczce odnośnie tego Archanioła Haniela. Była jeszcze ta karta i mnie przyciągnęła, też ją Wam położę. Wdzięczność. Wyrażaj swą wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości. Wdzięcznym zawsze być warto. To robi robotę, kiedy rano sobie napiszesz, za co jesteś, albo powiesz, budzisz się rano i mówisz sobie, za co jestem wdzięczna, albo wieczorem przed pójściem spać, najlepiej i rano, i wieczorem, bo wtedy będziesz mieć lepsze sny na pewno. Ale rano budzisz się i chociaż dwie, trzy rzeczy znajdujesz, za które jesteś wdzięczna, ale tak z głębi serca i czujesz tą wdzięczność, to robi robotę, to zmienia cały dzień, to zmienia jakby całą trajektorię Twojego dnia i tego, co się w nim wydarzy. Ale też tutaj byłoby docenić innych, to co dla Ciebie robią. Kiedy doceniamy innych, kiedy Wy mi zostawiacie komentarz, to mi się chce nagrywać więcej filmów, choćby to było tylko serduszko, a to nie kosztuje wiele czasu. Kiedy piszecie mi coś miłego, to rozpala się całe moje serce i wiem, że to, że ja się ucieszę, na pewno do Was też wraca jakby w postaci jakiegoś małego albo dużego błogosławieństwa w Waszym życiu. Także dziękujcie ludziom, kiedy dla Was coś robią. Będą robić wtedy jeszcze więcej dla Was tego dobrego. Gdzie ja znajdę tą książeczkę? A czy książeczkę? To akurat mam. Ją mam przetłumaczoną. Kiedyś wzięłam i przetłumaczyłam wszystkie karty z tej talii. Ogarnięcie miłością. Haniel, łaska Boga związany z księżycem i cyklami księżycowymi, wnosi delikatną, chłodzącą energię tam, gdzie jest coś ognistego i surowego. Pomaga dotrzeć do emocji, pomaga rozwijać intuicję i zdolności parapsychiczne, pomaga generować miłość do siebie. Masz prawo być emocjonalnym, masz prawo czuć. Masz prawo się wypłakać porządnie.
Anioły wspierają Twoje pogodzenie się z każdym emocjonalnym przytłoczeniem, którego doświadczasz. To nie porażka, że tak się czujesz, że musisz się wycofać. To okazja. I tak jest, bo kiedy ja mam jakiś gorszy czas i kiedy usiądę ze sobą, choćby to miało trwać tydzień i skupię się na tych emocjach, a nie będę udawała, że ich nie ma, to dostaję za to jakieś zawsze błogosławieństwa. Na pewno przychodzi do mnie ta ulga. Na pewno nie niosę dalej swoich ciężarów, które no, czuję się lżej. Na pewno czuję się lżejsza. Energetycznie lżejsza, kiedy poświęcę czas tym emocjom, które się pojawiają. I czasami musimy się wycofać i się tym zająć, by było dobrze, by było lepiej w naszym życiu. Aniołowie pomagają Ci przejść do wybaczenia sobie. Nie dźwigaj ciężaru wyzwań, które pokonałeś. Wpuść miłość. Pozwól sobie być kochanym. Pozwól sobie być wspieranym. Powiedz sobie, pozwalam się trzymać. Pozwalam się prowadzić. Zrzucam tarcze. Zrzucam blokady. Otwieram się całkowicie i swobodnie, zwłaszcza na tych, którzy kochają mnie. Pozwalam, aby miłość mojego serca dotarła do miejsc i ludzi, gdzie nie pozwoliłam jej nigdy wcześniej dotrzeć. Pozwalam miłości dotrzeć do mnie. I tu jest jeszcze pytanie, gdzie oceniasz i wywierasz na siebie presję? Bądź gotowy pozwolić światłu Twojego serca dotrzeć głęboko do tej rany, aby mogło zainicjować uzdrowienie i odnowę. Jesteś trzymany przez miłość aniołów, wpuść ją. I tak, i właśnie, mój ostatni proces emocjonalny był o tym. Nie wiedziałam, o czym są te emocje, które czułam. No skręcało mnie, no niemiłosiernie, naprawdę. Zawsze jak jest jakaś pełnia, to zawsze coś mi wywali i ja już się chyba do tego przyzwyczaiłam i zawsze to jest właściwie dla mnie błogosławieństwo, bo odkryłam, że jest coś, z czego sobie nie zdawałam sprawy. Może nie będę mówić dokładnie, o czym to było, bo jest to dla mnie dość intymne. Ale uwolniłam się. Uwolniłam się chyba. Zobaczymy. Od ważnej rzeczy dla mnie. To znaczy, no, ta rzecz nie była ważna.
Okej, nie będę w to może głębiej wchodzić, bo tak jak mówię, jest to dla mnie intymne. Chcę tylko powiedzieć, że żeby to robić, żeby się z tym mierzyć. I ja tutaj jeszcze tylko sprawdzę, co ci to da, co ci to da, co ci da zadbanie o siebie, co ci da w ten sposób zadbanie o siebie, zajęcie się tymi emocjami, które wywala. Same mocne karty. Macie maga. Maga, który manifestuje, który... Bo wiecie co, jeszcze przychodzi mi coś takiego i to już drugi raz słyszę dzisiaj, słyszę, czuję, że kiedy coś sobie manifestujemy, to wszechświat często daje nam te trudne doświadczenia, te trudne emocje, żebyśmy mogli przekształcić w sobie jakieś przekonania, jakieś stare wzorce, które blokują nas na dojście do marzeń. Więc jeśli o czymś marzysz i dostajesz przeszkody, to przyjmij te przeszkody, bo one są po to, żeby utorować ci drogę do twojego marzenia. Następuje uzdrowienie, oczyszczenie z kartą gwiazdy. Następuje od nowa, światło wchodzi tam, gdzie był mrok. To, co wydawało się martwe, znów zaczyna żyć. Wszystko wydaje się możliwe. Ale ten moment, gdzie przechodzisz przez wieżę, gdzie masz wrażenie utraty gruntu pod nogami, gdzie wszystko się wali, wszystko jest w chaosie. Zapanuj nad chaosem, przyjmując fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Ten moment wieży jest potrzebny i to jest błogosławieństwo. Moment wieży jest nam dawany zazwyczaj z góry, kiedy sami nie widzimy, gdzie jeszcze tej miłości nie ma w nas, gdzie są jeszcze jakieś negatywne wzorce, gdzie trzymamy się czegoś starego, co już nam nie służy. Rozmowy z sercem, rozmawiaj od serca do serca. Porozmawiaj sobie z Wszechświatem, z Bogiem, ze swoimi aniołami, od serca.
To może Ci pomóc jakby zrozumieć pewne rzeczy, ale też rozmawiaj z innymi ludźmi. Szczerze, uczciwie, prawda. Prawda jest ważna. Prawda jest zawsze ważna, najważniejsza. Choćby była najtrudniejsza. Warto być w prawdzie, zwłaszcza ze sobą. Jest tu jeszcze moc kreatywności. Wszystko jest przeznaczone dla Ciebie. No i o tym mówi właśnie Mak, że jesteśmy kreatywnymi istotami, twórcami, które tworzą nieustannie swoją rzeczywistość poprzez emocje, poprzez myśli. Więc jakby przyjmij tą moc tworzenia, wykorzystaj ją. Muszę Wam to powtarzać. Skoro wychodzą takie karty, muszę Wam to powtarzać, bo zapominamy o tym, zapominamy o tym, musimy się tego nauczyć. Brak doświadczenia. Brak doświadczenia. I to, że jakby masz brak doświadczenia w tym, to nic, zacznij, rób to. Może podpowie nam tu coś jeszcze książeczka, ale ja poczułam, żeby zacząć mimo braku doświadczenia, nawet jeżeli myślisz, że tego nie umiesz, to umiesz. Tylko zacznij. I od tego, jak o siebie zadbać, wyszło całkiem coś innego później, no ale dobra. Widocznie tak ma być. Ja ufam temu, że mówię zawsze to, co mam powiedzieć. Czasami niewiedza może być wspaniałym darem. To jest coś też ważnego dla ciebie, istotnego, bo chcesz wszystko wiedzieć. Grecka bogini Persefona zaprasza cię do nauki z otwartym sercem. Zdolność rozróżniania przychodzi z doświadczeniem i nie przejmuj się, że w tej chwili nie rozumiesz w pełni tego, co na ciebie czeka. Bądź ciekawy i otwórz się na naukę. Bogini Persefona będzie przy tobie, żeby upewnić się, że nie padniesz ofiarą nieświadomych zobowiązań i niebezpiecznych sojuszy. Jej naiwność doprowadziła ją samą do tragicznej w skutkach umowy z Bogiem podziemia. Mimo tego każde doświadczenie jest niezwykle cenne. Niezależnie od tego, jaką decyzję podejmiesz teraz, konsekwencje będą miały długotrwałe skutki, kiedy połączysz wszystko, czego się nauczyłeś i ruszysz drogą ku przeznaczeniu. Wyznacz sobie wyższe cele. Podwyższaj swoje standardy i oczekuj dla siebie więcej, nie spoczywaj. Jest dla ciebie dużo więcej możliwe, niż ci się wydaje. Jest tu też ta karta gwiazdy, która mówi o tym, że wszystko jest możliwe, że Twoje marzenia się spełnią. Mówi też o tym, że być może jesteś urodzony pod szczęśliwą gwiazdą. Jesteś szczęściarzem. Mimo trudnych doświadczeń zawsze wychodzisz z tych doświadczeń jakby suchą stopą. Nie wiem, dlaczego tak powiedziałam dziwnie. <laughs> Naprawdę. Ale chodzi mi o to, że udaje Ci się z tych trudnych doświadczeń zwycięsko wybrnąć. Masz teraz dotyk Midasa i każde przedsięwzięcie, które rozpoczniesz, zamieni się w złoto. Więc ja już tu nie będę nic dodawać, bo to chodzi też właśnie o to, że jesteś dzieckiem szczęścia. Masz dotyk Midasa. Wszystko, co chcesz, co zaczniesz, jakby przekuje się w obfitość, w dostatek, w szczęście, w obfitość, jeżeli chodzi o każdy aspekt tego słowa. Nie obniżaj swoich standardów, wyznaczaj sobie wysokie cele, bo jesteś w stanie dosięgnąć gwiazd. Możesz wszystko. To jest syrena, która leci do gwiazd, więc no, syrena może latać, to ty też. <laughs> Trzymajcie się, kochani. Mam nadzieję, że to czytanie poprawiło Wam humor i że zadbacie o siebie. Trzymajcie się. Buziaczki i do kolejnego nagrania. Będę niedługo. Pa, pa!